Siemaneczko, z tej strony douGaming, a gramy sobie dzisiaj na Skywarsach. Yy, to jest chyba już piąty odcinek, jak się nie mylę. Więc nice. Dobra. Jeszcze kilka osób i zaczynamy. W ogóle na nowym kanale, teraz ogólnie będzie dwie nowe serie na moim kanale. Yy, będzie to będą, yy, powiem wam wszystkie serie, jakie będą teraz na moim kanale, to będzie tak: Skywarsy, yy, Blitz S G, Minecraft na modach, Counter-Strike Global Offensive oraz Left four Dead. Yy, rzadko będzie Left four Dead, ale będzie. Więc jeżeli lubisz takie gry, które teraz wymieniłem, to, to zapraszam do pozostania na moim kanale i śledzenia moich następnych odcinków. A na pewno tego nie będziesz żałował. Żałowała. Tak albo tak, czekajcie, czekajcie. Woda. Dobra. Co on robi? Będzie chciał iść tam. Tak, ten tam stoi. Tam się wybuduje, tam. Okej. No, buduj się koleś, buduj, buduj, czekam. Dobra, dobra, idzie, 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 dobra, niech idzie. A ja go miałem rzucić. <laughs> No i tak mnie nie zrzucisz, bo ja mam wodę w mojej wyspie, byś chciał wiedzieć. Więc nie wiem, po co to rzucasz, ale ok. No co i... Wow. Ale się zrzuciło. Dobra, dobra, tam wyszedł, wychodzi do góry, tak. Spoko. To sobie poczekamy na innych. Czekajcie, niech... O, będzie chyba budował do mnie. Albo się wkopuje na dół. Nie, to woda płynie. Spoko, jest git. Mamy to. Mamy... Ej. Trafię? Nie. Za daleko. Kurde, tego miałbym trafić. Dobra, jedziemy. Czekajcie, wyjdę sobie już po tym, żeby sobie... What? Żeby sobie... No kurde. Nie buguj się. Okej. Ale mi nie star... A nie, dobra, mam jeszcze. Tak. Dobra, powróciłem. Gramy dalej. Ups, spadłem. Miałem laga. Dobra, można jechać. Jedziemy szybko.
Koleś do nas będzie. Dobrze, szybko, szybko, szybko. Biegnij. Dobrze, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O fuck. O fuck. Nie, co ja robię, kol? Nie, to jest po mnie. Dobra, puszczam na dół, lecę. To już po mnie. Zablokowałby mnie i tak, i tak. Więc sensu bym nie widział najmniejszego, aby się ratować, tylko czas stracić, a tak to możemy sobie zagrać następną arenę. Dobra. Jedziemy. Kolejna ręka. Z moich wyliczeń, y, ogólnie z wyników y, z YouTube'a, największa oglądalność aktualnie jest na Minecraft na modach i na Skywarsach. Zobaczymy, jak będzie z Counter-Strike'iem Global Offensive i w ogóle. Wszystko wam będę to mówił. Mm. Serio? Myślałem, że tu już nie ma nic. Naprawdę. Dobra. Tu gdzieś skrzynka pamiętam, że była. Ale chyba u góry. Serio, tu nie ma nic? To jest niemożliwe. Naprawdę? Ej, coś mi się to nie podoba, powiem wam szczerze. O, pajęczyna. A, znów. Jezu. Czekaj, wezmę sobie to. Jezus. Dobra. Jezu, co ja robię? Ale lamię. No i dojdę tam? Wiedziałem, że tak będzie robił. Tylko lecimy do góry. No i i tak nie masz szans. <gasps> Serio? Jo. Dobra, ostatnia ręka, ja lamię na tym, na serio. To się we mnie pewnie tak śmiecie, że to masakra. Ale sorry, no ja nie wiem, ja nie wiem. Nie wiem, jaką mam taktykę używać, bo ja nie wiem, czy mam czekać na respie, czy oni się pozabijają i sam wygram to. Czy co, bo ja nie wiem, no serio. Bez jaj. Pisać L? <laughs> Nie. L to jest lawę.
Co za oszustwo. Ja... Jak można być takim chamskim kolesiem i jakieś dzieci tak narabiać, wrabiać, to znaczy się. Dobra. Tak, to biorę tutaj, bo to będę miał lepsze. Spoko. Jak to? O, szybko trzeba się budować. Jezusie! Dobra. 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 Dobrze. <laughs> Co strzelasz do mnie? O fuck. O fuck. O fuck. Czekaj, czekaj, czekajcie, czekajcie, tylko niech się do mnie buduje, niech się do mnie buduje, to ja go zestrzelę, naprawdę. <laughs> Powiadam wam. Dobra, on ma strzały, cholera. No, buduj się. Ups. <laughs> To ma taktyka na razie. Pierwszą teraz stosuję taką. Leć, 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 leć. Leć, leć. Serio? Tu nie wylecę? Leć, leć. Dawaj, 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 dobrze. Nie, nie. Uff. Dobra. Lecimy. No dalej. O! Znów kolejny wodny odcinek. Serio? Dobra, dziękuję za oglądanie, postaram się. Ja nie wiem, jak ja wygrałem tego Skywarsa z wami, nie? No dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. <laughs> Jezu, nie śmiejcie się ze mnie. Uczę się już grać, proszę. Dobra, siemaneczko.